Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku, a dzisiaj będzie bardzo dokuczliwy aceranek. Także jeżeli ktoś poczuje się dotknięty, to ma pewien problem, a zaraz powiemy jaki. Dzieje apostolskie, dwudziesty rozdział, od wersu siódmego. A pierwszego dnia po sabacie, gdy się zebraliśmy na łamanie chleba, Paweł, który miał odjechać nazajutrz, przemawiał do nich i przeciągnął modlitwę aż do północy. A było wiele lamp w sali na piętrze, gdzie się zebraliśmy. A pewien młodzieniec imieniem Eutychus siedział na oknie i będąc bardzo senny, gdy Paweł długo przemawiał, zmożony snem spadł z trzeciego piętra w dół i podniesiono go nieżywego. Lecz Paweł zszedł na dół, przypadł doń i objąwszy go rzekł: nie trwóżcie się, bo on żyje. A wróciwszy na górę, łamał chleb i spożywał i mówił długo, aż do świtania. I tak odszedł. Chłopca zaś odprowadzili żywego i byli niezmiernie ucieszeni. Moi drodzy, gdzież takie nabożeństwa się odbywają? Pierwszy dzień po sabacie. Znając zwyczaje tamtych ludzi, to mm, używając naszej nomenklatury, wieczorami się spotykano, no bo nie było telewizorów, nie było kin, nie było knajp za bardzo i ludzie po prostu spędzali czas przy stole. Więc zebrali się także przy stole. I cóż się działo? Paweł przemawiał. Do północy, ludzie! Do północy! Jak można czterogodzinne nabożeństwo przeprowadzić? Toż kiedy ja się rozglądam wokół siebie, to się zastanawiam, czy my tutaj w naszym zborze nie mamy czegoś pod sufitem niepoukładanego, ponieważ nasze nabożeństwa trwają średnio trzy do trzy i pół godziny. Zdarza się, że będzie cztery. No, zdarzyło się nawet dłużej, ale to wyjątkowo. Raczej krócej nigdy nie ma.
Ale do północy czterogodzinne nabożeństwo? No któż to wytrzyma? No kto może tyle wysiedzieć? O właśnie! Po co przychodzić na nabożeństwo? Siedzieć na czterech literach? To lepiej nie przychodź. Co robimy na nabożeństwie? Śpiewamy, modlimy się, spożywamy wieczerzę, składamy świadectwa, dzielimy się słowem na początek, witamy się, co nie trwa minutkę. Słuchamy kazania, które nie trwa dwadzieścia minut. No i tak jakoś schodzi nam trzy, trzy i pół godziny. Natomiast zwykle nabożeństwa trwają półtorej godziny. No do dwóch to już jest ho, ho, ho. A Paweł przeciągnął do północy. Biedny Eutychus. On naprawdę się stara. Siedział na oknie, zasnął i spadł. Gdyby tak się przydarzyło w którymś ze zborów, to starsi zboru wezwaliby kaznodzieję i powiedzieli mu: bracie, to twoja wina. Kto to widział, żeby mówić dwugodzinne, a może trzygodzinne kazanie? No kto to widział? Kto to wytrzyma? Ja już znam tych wszystkich specjalistów, którzy mówią, że człowiek jest w stanie się skoncentrować przez czterdzieści minut. To jest wszystko, nic a nic więcej. Guzik prawda. Zwykłe oszustwo. No ale nic, chłopak spadł. Cały zbór pobiegł. Co to będzie, co to będzie? Paweł go podniósł, mówi, no nic nie będzie. Chłopak żyje, dajcie mu spokój. I co, pożegnał się i poszedł? Ależ nie! Przeciągnął do świtu. O ludzie! No co najmniej jeszcze ze trzy do czterech godzin przemawiał. Panie, ja byłem na ośmiogodzinnym nabożeństwie. Może ja jestem nienormalny? O, na pewno coś z tobą jest, człowieku. Osiem godzin w kościele? No trzeba mieć nierówno pod sufitem. Ale tak było. I nikomu się nie nudziło. I możecie być pewni, że ci ludzie zapamiętali, co im Paweł przekazał.
Ponieważ Paweł nie mówił z ciała, ale mówił z ducha. I ludzie, którzy mieli ducha, byli karmieni. A ci, którzy tak może byli na początku drogi, a może byli z ciała, no to z ogniem spadali. Sprawiedliwie, tak być powinno. Żywi żyją, martwi umierają. A cóż w tym dziwnego? Przecież tak być powinno. Więc jeżeli w twoim kościele macie nabożeństwo, które trwa godzinę, półtorej godziny, o to bracie, no nie wiem, czy nawet bracie mogę powiedzieć, to człowieku, coś jest nie tak z wami. A gdzie wy się tak spieszycie? Nie umiecie Boga wielbić? No nie umiecie, skoro wam się tak spieszy. Nie potraficie słuchać Słowa Bożego? To przeczytajcie sobie ósmy rozdział Ewangelii Jana. Dlaczego Żydzi nie potrafili słuchać Jezusa? Bo mieli swojego ojca. A sprawdź, co to był za ojciec. Pewnie i wy macie takiego. Normalny kościół nie może mieć nabożeństwa półtorej godzinnego. W żadnym wypadku. Ponieważ nie ma takiej możliwości, żeby się zmieścić, jeżeli Kościół jest żywy, w dziewięćdziesięciu minutach. To jest niemożliwe, zwyczajnie. W naszym zborze zdarza się, że, na, że same świadectwa, same świadectwa często trwają między trzydzieści a czterdzieści minut. A gdzie reszta? Moi drodzy, czytajcie Biblię, uczcie się z niej, ale też bądźcie mądrzy, kiedy ją czytacie i zadawajcie sobie pytania, a dlaczego ja tak nie mam? Dlaczego my tak nie mamy? Dlaczego mój zbór tak nie ma? No przecież muszą być jakieś przyczyny. Cóż tych ludzi trzymało osiem godzin na zgromadzeniu świętych? Ktoś im kazał? Wiemy, że nie. Właśnie, a co was trzyma, żebyście nie chodzili na nabożeństwa, żebyście je opuszczali, żebyście je mieli w nosie, żebyście wychodzili w połowie? Co was trzyma? Sami sobie odpowiedzcie. Nie powiem na to amen.
Witam w A C Ranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.